5 szybkich i skutecznych sposobów, jak zwiększyć swoją zdolność kredytową. Numer 4 z pewnością Cię zaskoczy. To zaczynamy. Numer 1, myślę, że najważniejszy. Spotkaj się z doradcą kredytowym takim jak ja. Podczas jednogodzinnego spotkania będziesz mógł ustalić, jaką masz zdolność kredytową i możliwości we wszystkich bankach. Zobacz, jeśli Ty chciałbyś sprawdzić swoją zdolność we wszystkich bankach, musiałbyś chodzić od banku do banku, co zajęłoby Ci mnóstwo czasu. Ja podczas jednego spotkania mogę to zweryfikować we wszystkich bankach. Numer 2, jeśli posiadasz karty kredytowe czy limity w kontach i wydaje Ci się, że nawet z nich nie korzystasz, to zamknij je lub zmniejsz limit do minimalnego. Nie wiem, czy wiesz, ale banki mają takie podejście, że jeśli masz na przykład kartę 10 tysięcy złotych, taki limit i z niej nie korzystasz, to bank przyjmuje, jakbyś płacił ratę na poziomie 350 lub 500 złotych miesięcznie, nawet jak wspomniałem, jeśli z niej nie korzystasz. Numer 3. Jeśli posiadasz aktualnie jakieś zobowiązania, na przykład jakieś ratalne czy kredyty gotówkowe, pomyśl o tym, czy tego nie skonsolidować, wydłużając okres kredytowania po to, żeby zmniejszyć ratę kredytu, co pozwoli Ci zwiększyć Twoją zdolność kredytową. Numer 4, o czym często ludzie zapominają, wysokość wkładu własnego, minimum 20%. Zobacz, dając 10% wkładu własnego, masz wyższe oprocentowanie około 1%, przez co masz wyższą ratę kredytu. Dając 20% wkładu własnego, masz mniejszą ratę kredytu, mniejsza rata kredytu, wyższa zdolność kredytowa. Pomyśl o tym, jeśli jest możliwość, zawsze celuj w 20% wkładu własnego. I numer 5. Czasami się zdarza, że Ty nie masz na dziś zdolności kredytowej. To pomyśl, czy nie mógłbyś z kimś wspólnie wziąć kredytu, na przykład z rodzicami, z rodzeństwem, partnerem, partnerką, którą aktualnie żyjesz. I dzięki temu możesz zwiększyć swoją zdolność kredytową nawet dwukrotnie. Jeśli chciałbyś sprawdzić, jaka jest Twoja zdolność kredytowa, zapraszam Cię do kontaktu. Natan Rusin, ekspert kredytowy od 2011 roku.